Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania Słodko-Gorzkie Życie. I witam nas, Was i nas i mnie. Tutaj chyba jedyny czysty pies na tej <laughs> parceli w naszym domu, nasz Dumbo. Słuchajcie, Dumbo przez te uszy, ja na niego mówię Dumbo, chociaż oni wszyscy mają takie dumbowe uszy. Także no, mówię, zacznę, tak sobie mówię, czy pokazać Wam o domkiem zacząć, ale mówię, a pokażę Wam Dumbo. <laughs> Dobra, kochani, słuchajcie, już tak na początku chciałam Wam przypomnieć, żebyście zostawili łapkę w górę, jeżeli macie ochotę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i życzę Wam na samym początku miłego oglądania. Mamy wtorek, godzinę 5 rano, dostaliśmy komunikat, że nasza Zoe za godzinkę, czyli prawdopodobnie o 6 zaczyna, słuchajcie, prackę. Tutaj już nam... Łoty kociambrze mały, gdzie ty tutaj siedzisz, co? Ogólnie tak, zepsuł nam się tutaj umywalka, zlew nam się zepsuł. Jest bałagan, nie ma żarcia w miskach, jest pranie do zrobienia na podłodze, zwierzaki są, słuchajcie, brudne. Zoja śpi, ogarnęłam jej tutaj, kochani, troszeczkę pokoik. Dodałam tutaj jednorożca, dodałam jej ten kufer z zabawkami. W ogóle ja wiem, kochani, że to jest na ogród, ale dałam jej to tutaj, tak ładnie, słuchajcie, świeci, robi nam tutaj za lampkę, kwiatuszka dałam i szafę z najnowszej aktualki. I tak, nasza Zoe, kochani, chciałabym z nią iść do pracy i naprawić ostatnie błędy, które popełniłyśmy. Wiem, pisaliście mi, że robiłam to za szybko. Ja wiem, że powinnam tam sprawdzać te wszystkie oczy, uszy, temperatury i inne cuda na kiju, ale ja chciałam to zrobić jak najszybciej. No i widać, że to po prostu nie popłaca. I tak, pisaliście mi też również, że fajny pomysł z tym, żeby naszej Zoe przekazywać tą magię właśnie w taki sposób, że pokazywać jej eksperymenty w kotle, czy na przykład pokazać jej naprawianie obiektów poprzez magię, czy robienie czystości poprzez magię, więc myślę, że tym też się zajmiemy. Jak widzicie, nasza Zoe, ja chciała, żeby ona wstała, nie wygląda dość dobrze, szczególnie jeżeli chodzi o sen, bo to jest, mi się wydaje, bardziej ważniejsze niż zabawa, żeby ona ogarnęła w pracy. I słuchajcie, postanowiłam kupić jej zamiennik snu. Mieliśmy ponad 4400, mieliśmy dokładnie 4470 punktów satysfakcji. Kupiłam jej za 400 zamiennik snu. Słuchajcie, wiecie, ja sama te zasady tworzyłam. Ja w ogóle nigdy tych, jak to są eliksiry? Czy zamienniki, no eliksiry, no jakieś takie te rzeczy, no. Nigdy nie używałam tego, ale teraz stwierdziłam, że czemu nie? Ja, wiecie, pisząc to wyzwanie nawet o tym nie pomyślałam, żeby na przykład dać takie zalecenie, żeby nie używać tego. Także słuchajcie, wypij.
Zresztą wiecie, to jest równie dobrze mogłam to zrobić poza nagraniem i powiedzieć Wam, że Zoe się wyspała. Po co, słuchajcie, po co tak robić, jak możemy to zrobić właśnie w ten sposób. Weź jeszcze tutaj chciałabym, żebyś napełniła miski dla zwierzaków. Nie, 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 zanim sobie pójdziesz. I jeżeli chodzi o naprawę tej umywalki, to zostawię ją na później. No chyba że jak wrócimy z pracy, no to ona już będzie naprawiona. Zobaczymy, co ty robisz. Zobacz, co się dzieje, co się dzieje się. Co się dzieje się? Jezus, oni się tarzają w tym. O matko, wygłoś kazanie, nie. O bawieniu się w kałuży. Boże, powiem Wam, jest Meksyk. Jest Meksyk z tymi zwierzakami. I ja się, słuchajcie, nie spodziewałam. Ja w ogóle myślałam, że one będą normalnie same wychodzić na dwór, załatwiać się, a oni stoją pod drzwiami i marudzą, że oni chcą iść na dwór. No przecież do jasnej choinki mogą iść, co nie? A ja nie będę z czterema psami wychodzić na spacer. Tak, słuchajcie, dołączamy do pracki. I kochani, w następnym odcinku będą urodziny. Ostatnio sobie sprawdzaliśmy i mieliśmy w tym samym dniu urodziny Zoe i Zoe. Także zrobimy sobie imprezę i myślę, że zrobimy sobie tą imprezę już gdzieś, słuchajcie, w mieście. Już nie będziemy robić w domu, tylko gdzieś sobie wyskoczymy. Zrobimy taką grubszą bibę, słuchajcie. Mam w ogóle nadzieję, że uda nam się, wiecie, że Zoja będzie nastolatką, że zdąży właśnie dojść do etapu nastolatki, zanim tutaj nasi rodzice, że tak powiem, odejdą z tego świata. Przybierz się w ten strój, który ja tutaj dla Ciebie stworzyłam. No i słuchajcie, będę się starała ogarnąć to, żeby dzisiaj troszkę poszło lepiej. Aczkolwiek nie obiecuję. <laughs> Nie obiecuję. Tu jest jakiś pan. O, Ambrose, przecież to nasz ziomeczek jest. No, małe kontakty mamy. Kiedyś mieliśmy większe. Dobra, próbka tkanki. Zabawę mamy słabą, ale no trudno. A jeżeli chodzi o Harry'ego, to dodałam mu dwa stroje jeszcze, żeby nie był taki, wiecie, opuszczony, biedny. Ona ma tu jakieś paski na ręce. Może ją byłoby łatwiej zdiagnozować. No nie wiem, zobaczymy. Chodź Zoe, chodź, chodź, chodź. A, dobra. Okej, mamy próbkę. Słuchajcie, ja będę robić pauzy, żeby nam ten czas tak za bardzo nie uciekał. Mamy prześwietlić ciało, dobrze. Udało się pobrać tkankę. Postaram się zrobić to tak, jak powinno się zrobić, ale no mówię, nie chce mi się, kurczę, siedzieć przy jednym pacjencie, jak my musimy wyleczyć dwóch. A chciałabym to zrobić dzisiaj, co nie?
Dobra, teraz mamy uszy. Okej. Prowadź badania, aby uzyskać diagnozę. No prowadzę. Musimy potem analizować próbkę pobraną przez pacjenta. Okej, uszy się teraz oczy. Dobra, mamy oczy, oczy, oczy. Sobie to schowam. A jakie mamy w ogóle... Dobra, jeszcze mamy temperaturkę zmierzyć. Diagnozuj stan pacjenta. Słaba diagnoza. No i zobaczcie, mamy 5 rzeczy do zrobienia, znaczy do wybrania. Dostępne słabe diagnozy. No właśnie, udało się zdobyć. Dobra. Ej, miałaś mu temperaturę zmierzyć, a nie w telefonie siedzisz na Simsta. I co, ma temperaturę? Nie wiadomo. Rozmawiaj o ogólnym stanie. Dostępne słabe diagnozy. Hej, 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 Ambrose, dokąd zmierzasz? Ej, <gasps> on się stał staruszkiem, teraz akurat. Siadaj tu. Skierowanie, dawaj mi tu go na kozetkę. Siadaj, facet. Gdzieś stary jest po prostu i masz bóle starości, a nie tam. Proszę, o ogólnym stanie rozmawiaj z nim. Dobra, idziemy prześwietlić jego ciało. Zobaczymy, co tam ma w brzuchu. Może coś, słuchajcie, zeżarł i dlatego jest w szpitalu. Ciekawa jestem, ile musimy zrobić badań, żeby mieć taką, wiecie, pewną diagnozę, że będziemy na 100% pewni. Kurczę, ty nie przeglądaj sieci, kochana. Ja wiem, że ty masz słabo Nie, nie idę na żadną wizytę domową. Sorry. O imieniu Ambrose jest gotowe. Zoe ze wstydem przyznaje, że zupełnie nie rozumie wyników. Słucham? O Boże, kobito, weź analizuj próbkę od pacjenta. Od Ambrose'a. Może się czegoś więcej dowiesz z tej próbki. O, ta nasza, to jest nasza, nie, myślałam, że to jest nasza ta, nie pamiętam jak ona miała na imię, kurczę, o ty Mary, ta simka. Słabą diagnozę mamy nadal. Nadal jest słaba diagnoza, no. Zobaczymy po tej analizie, czy coś uda nam się. Dobra, wezmę na trójkę. Mam nadzieję, że nic tam nie spierdzieli. Analiza ukończona. Pacjent jest nosicielem jakiejś choroby zakaźnej. Dobra, byśmy musieli podejść do komputera. Weźcie, idźcie stąd. Trzeba zarejestrować te wyniki. No już jest wolne, Zoe, siadaj, siadaj, siadaj. Zarejestruj, a ja tutaj sobie zobaczymy. A, już mamy 4, już jest w ogóle przyzwoita diagnoza i jest to choroba zakaźna. Co by tutaj mogło być chorobą zakaźną? Brak choroby nam odchodzi, bo jest to jednak coś. Mi się wydaje, że to może być potrójna groźba. Tak mi się wydaje.
Ale... O, czekajcie, bo coś mu się tutaj dzieje. Może ta spuchnięta głowa, cholipka? Zbadaj. Przyzwoita diagnoza. No ja nie wiem, co ja mogę jeszcze zrobić, słuchajcie, żeby... Weź porozmawiaj jeszcze z nim o ogólnym stanie. Może nam to coś pomoże. O, dostaliśmy 3 simoleony za książki naszego Harry'ego. Czy mamy już lepszą diagnozę? Nie. A jakbyśmy go... Właśnie, na tą bieżnię chciałam. Dawaj go na tą bieżnię, zobaczymy.
Siwa. Namaste. Lumi.
Nie gadaj, tutaj jakiś gościu widzę. Aha, bo się zepsuło i oni przeżywają chyba. No trudno, no my tego nie będziemy naprawiać. Wezwijcie jakiegoś technika. My tu nie jesteśmy od tego, my jesteśmy poważnym medycznym lekarzem tutaj. Pomagamy ludziom, a nie maszynom. <laughs> No zobaczymy, zobaczymy. Czy teraz będzie coś... Badanie, poczekajcie, poczekajcie. Badanie... Znowu nie rozumiem wyniku. W sumie czekali nieskończoność, by Zoe przybyła z wizytą domową, ale ona nie pojawiła się. W końcu mieli dość i pojechali szukać pomocy. No to nara, no. O Jezus, jestem okropna. Przyzwoita diagnoza. Przyjmij go na tą kozetkę. O Jezus, no on albo ma... Weź jeszcze tu z nim pogadaj.
Ufa. Abrusa.
Albo ma ten łeb. Albo ma... Mi się wydaje spuchniętą głowę. Gwiazdy przed oczami. Zróbmy gwiazdy przed oczami, no bo miał gwiazdy. Zobaczymy. Diagnoza postawiona, dobra. No i słuchajcie, no nie ma tutaj tego, żeby na 100% być pewnym. Może my jesteśmy jeszcze, słuchajcie, za słabymi. O Jezus, ej, właśnie. Nie mamy na rachunki, nie? Bo ja zrobiłam pokój małej i zapomniałam, że jeszcze musimy rachunki zapłacić. Tak, słuchajcie, udało się. Dobra, super. Udało się wyleczyć. Chodźmy tutaj do tej pani. Zbadamy pacjenta. Prześwietl ciało. Jeszcze zobacz, jak ona się czuje, ale spoko. Spoko jest ok, oprócz tej zabawy oczywiście. Zobaczymy, jakie tutaj w ogóle, słuchajcie, mamy... Aha, jeszcze nic nie mamy. Okej, musimy pobrać próbkę. Pobierzmy. Nie mamy jeszcze żadnych tych do wybrania. Potrzeba więcej badań. Oj. Zojaczek, no co ty? Ty już jesteś, słuchaj, dobrym lekarzem, a tobie próbka wypada z ręki. No co ty?
Oh.
Weź jeszcze raz, pobierz próbkę, proszę. Już są jakieś ten? Możemy coś wybrać? Nie, chyba nie.
Ingel.
Prześwietl ciało pacjenta. Dobrze, dobrze. Chodź, skieruj na badanie rentgenowskie. Pójdziemy.
Może udałoby nam się dzisiaj, słuchajcie, dwie osoby wyleczyć? No, zobaczymy. Mamy jeszcze troszkę czasu w pracy, a jak wrócimy, no to zajmiemy się właśnie naszą mamą, pokażemy jej magię, jaką Zoe umie. No i w następnym odcinku, słuchajcie, będą urodzinki dziewczyn. Nasza Zoe będzie już staruszką, no a Zoja będzie dzieckiem w wieku szkolnym. Ona jest w ogóle tutaj na czerwono. Harry, zajmij się dzieckiem. Potrzebne mogą być dalsze badania. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale okej, zajrzyjmy jej tutaj do uszu. Musimy. Czy już możemy? Tak. O, mamy, słuchajcie. O, mi się wydaje, że to będzie swędzący plambob. Spróbujmy, bo ona ma takie te paski tutaj. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Diagnoza postawiona. Wiem, że, słuchajcie, znowu to chyba robię. O Jezus Maria, operacja. Znowu to robię szybko. Znowu nie przemyślałam, ale no tak mi się, słuchajcie, oj, wydaje. No zobaczymy. Mogliśmy jeszcze do oczu zajrzeć w sumie. No ale brak choroby to na pewno nie jest, no bo ona ma te paski takie. No zobaczymy, słuchajcie. Dzień pracy, tak, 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 ale ja chcę wiedzieć, czy nam się udało wyleczyć panią, jak masz na imię? Sia, Sia. Ładne imię, proszę pani, Sia. No ileż ta operacja trwa, halo. Tak, nie, nie powiodło się. Łajajajajajaj, kurde blaszka, no. Ech. Jestem beznadziejnym lekarzem, nie? Serio. Okej, kochani, wróciliśmy do domu. No co mam wam <laughs> powiedzieć? Już mówiłam przed chwilą, jestem beznadziejnym lekarzem. Wróciliśmy do domu, zobaczmy, czy w ogóle stać nas, tak, stać nas na rachunki, ale będzie kiepsko z kasą. Widziałam, słuchajcie, w galerii, teraz, słuchajcie, nie mogę odpalić, bo niby nie mam połączenia internetowego, że parę osób udostępniło mi znowu simów tutaj do rozgrywki, także dziękuję bardzo. Myślę, że będę ich wprowadzać. Oni z tych, co widzę, z tego, co widziałam po miniaturkach, są albo młodzi dorośli, albo dorośli, albo nastolatkowie. Nie wiem, będziemy chcieli sobie to sprawdzić i będę ich, słuchajcie, wprowadzać, jak tutaj nasza, dla Zoi po prostu, żeby ona miała właśnie jakichś tam znajomych. Także jeżeli ktoś jeszcze jest chętny, to oczywiście bardzo chętnie powprowadzam Waszych simów, ale tak jak mówię, jeżeli są oni po prostu młodzi dorośli lub dorośli, poczekam właśnie, aż nasza Zoja też również będzie w tym wieku. No chyba że ktoś ma ochotę, słuchajcie, na przykład do następnego odcinka udostępnić jakiś simów z Dzieciakami w wieku szkolnym. No to wtedy nasza Zoja mogłaby się z nimi poznawać w przedszkolu, w szkole w sensie, znaczy się. Weź ty nie wycieraj tej podłogi, to nie ma, chłopie, sensu. Ja to zaraz naprawię, bo chcę pokazać naszej małej, jak się poprawia właśnie poprzez magię. Haremu dałam sweterek jako jeszcze jeden dodatkowy strój. Taki, proszę bardzo, gustowny pan w sweterku i on sobie pójdzie, słuchajcie, napisać książkę i dałam mu jeszcze, Boże, jaki to jest syf, weź to może najpierw posprzątaj. Dałam mu jeszcze koszulę taką a la jeansową. Ty idziesz do klocku, ale zaraz, klocków, ale tutaj zaraz mamita, nie, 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 do ciebie przyjdzie. Weźmiesz sobie, zmienisz stroje, weź sobie zmień na przykład na ten. I teraz tak, poprosisz naszą malutką, żeby ona tutaj przyszła, podejdź tutaj, nie idź tam myć rąk, nie idź. Ty w ogóle też byś się mogła przebrać, tak ci powiem. Możesz w to się przebrać na przykład i idź tam, podejdź. I ty też możesz tutaj, słuchaj, podejść. No i będziesz, słuchaj, pokazywać naszej malutkiej. Obróć się, kochana, musisz widzieć, co mama do ciebie mówi. Czemu ty płakulkasz? Obróć się jeszcze troszeczkę. Dobra, no i Zoe, pokaż naszej Zoe, pokaż naszej Zoe, ale kurde, z tymi imionami zrobiłam, nie? Czemu infernacja? Tutaj, proszę bardzo, poprzez magię, kochana, możemy właśnie naprawiać różne rzeczy, rzeczorki. Możemy naprawiać, możemy magią czyścić cały dom, proszę bardzo. Wyczyścimy kałużę, wyczyścimy... A nie, nie możemy tego talerza, no okej. Ej, miałaś wyczyścić kałużę. Dobra, czyścimy, czyścimy podłogę. Także ucz się, mała Zoja, bo twoja mamuśka chce, żebyś również ćwiczyła magię. Okej, i teraz wiesz co, mogłabyś się z nią pobawić, opowiedzieć śmieszną historię, bo tobie brakuje zabawy, a i ona na pewno się ucieszy, jak się z nią pobawisz. A nasz Harry sprzątaj. O, dobra, dobra, sprzątaj, sprzątaj, bo tam jest rzeczywiście syf niemożliwy. Okej, okej, musiałbyś jeszcze <laughs> pranie zrobić. Kurde, blaszka, ej, no weź w tym się nie taplaj, w tych śniesikach, tylko w wodzie. Ja mu wezmę ten talerz już tutaj stąd. Czemu minusy? Zoja, co się dzieje? Co się dzieje się? Czy ty się z nią będziesz bawić? Tak. W kuchni? No spoko, może być w kuchni. Nie dzwońcie na razie, bo się bawimy. O. A w ogóle jeżeli chodzi o tab, kochani, dzisiaj na Discordzie dawałam linka do moda, który daje nam używanie taba w trybie budowania i kupowania, bo bardzo mi tego brakowało, a w niedzielę na streamku właśnie ktoś mi napisał, że jest właśnie taki mod, że można go po prostu używać i normalnie na tabie można robić, słuchajcie, zdjęcia w trybie budowania i kupowania. No dla mnie jest to, słuchajcie, hit, bo ja właśnie w serii Sim Architect House to specjalnie wprowadzałam simów, żeby <laughs> Żeby porobić fotki, nie? Także, o Jezus, Zoe, jaką ty masz minę po prostu. Także no dla mnie to jest po prostu ułatwienie życia. Więc super. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam na Discorda. Link jak zawsze jest w opisie filmu i tam mamy naprawdę wiele, wiele przydatnych modów, które fajnie nam rozgrywkę ułatwiają i urozmaicają. Kto to dzwoni do Harry'ego? Nikt. Weź tutaj, a dobra, to może słuchaj, już Zoe ogarnie, a ty weź napisz, wróć do pisania w końcu książki. Jej w ogóle, słuchajcie, ta zabawa nie urosła, to jest, ja nie wiem, bez sensu w ogóle. Weź tutaj właśnie jeszcze pokaż magię dla naszej Zoe. A czy tutaj też możemy, nie, infernacja, nie, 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 nie. A gdzie jest kot? Gdzie jest kot? Tutaj, drapie. Chodź, przyjazne, po pierwsze wygłoś kazanie, a nie po blatach. O drapaniu. A ty mała, jak się czujesz? Super się czujesz. Czy ty masz tableta? Myślę, że nie masz, bo nas nie stać na tego tableta, więc układaj sobie tutaj. Ty szłaś tam do jakiejś zabaweczki. No to w sumie... Aha, no i tutaj dałam jednorożca i tutaj ma też obrazek z jednorożcem, więc wiecie, możemy po prostu uznać, że ona lubi jednorożce. Tutaj też masz jakieś hipopotamy i nosorożce. Zoe, dobra, Zoe. Potem, słuchajcie, weźmiemy naszą małą... Co to? Cytryna? <laughs> Bo tu stały drzewa wcześniej. Weźmiemy naszą małą i po prostu... O, oduczyła się drapać. I po prostu pokażemy jej jeszcze tworzenie eliksirów w kotle. Zaproponuj przyjaźń i chciałabym, żebyś się pobawiła wskaźnikiem, żeby ci troszkę ta zabawa tutaj urosła. Jeszcze głód i higiena. No dobra, pobaw się, napełnisz tutaj miskę na dworze również. No słuchajcie, ta zabawa to właśnie najbardziej rośnie z tymi kotami. Nie ma co się oszukiwać. Tutaj widzę, że w ogóle coś śmierdzi. Wyrzuć obumarłą roślinę. O matko boska. Strasznie dużo pracy jest tutaj ogólnie. A pies znowu grzebie w kiblu. Dajmy temu Haremu, wiecie co, dajmy mu spokój, dajmy mu popracować. Niech on sobie tam chłop robi co chce, niech on sobie tam pisze te księgi swoje. I tyle, no. Dajmy mu spokój, bo ja go cały czas wysyłam do sprzątania, a tam w ogóle śmierdzi to żarcie, a te psy tam jedzą. Jestem po prostu... Ta gra, słuchajcie, ta rozgrywka, ta seria <laughs> tutaj to jest Armagedon, nie? Naprawdę. Weź sobie resztki. Tam jakieś żarełko ostatnio robiliśmy, także na pewno coś jest. Nie będę już sprzątać, słuchajcie, tych talerzy za nich. Zoe będzie musiała po prostu ogarnąć, czy my idziemy jutro do pracy. Tak.
Ja to sobie już pójdę poza nagraniem z nią do tej pracy, czyli 2 dni, nie, czwartek ma wolny. W sobotę ma wolne, no to w sobotę, słuchajcie, normalnie będą urodziny, ja sobie do tego czasu po prostu przegram, pójdę z nią tą środę i piątek do pracy, mam nadzieję, że uda nam się wyleczyć jeszcze prawidłowo tego jednego pacjenta. Czy ty skończyłeś pisać tą książkę, kochany? Chyba nie. Chyba nie. W ogóle dawno żeście ze sobą nie gadali, ale nie teraz. Wróć do pisania. Ty jak się czujesz, mała? Bo jeszcze będziesz musiała iść właśnie z mamuśką. Wiecie, matka jest uparta, Zoe jest uparta i ona chce jak najwięcej tutaj małej pokazać, żeby jak najwięcej mogła ją nauczyć. Chodź. A mała, niech ona już tutaj sobie, bo wiecie co? O, ale się szybko uczy ona w ogóle. A z Harrym będę ją może próbowała właśnie uczyć jakiejś rzeczy, podnieść ją i myślę, że my ją tam, słuchaj, zaniesiemy. Zwierzaki znowu marudzą. O, mam jakiś styl życia. Bliskich więzi, dobra. No, on jest taki rodzinny chyba chłopak po prostu. Dużo ci zostało tej książki do napisania? No, jeszcze trochę, ale poczekaj, no skup się tutaj. W ogóle tam teraz przyszła ekolożka, coś będzie nam teraz pewnie gadać, że nie jesteśmy ekologiczni. Chodź, posadź ją tutaj. Posadź Zoja. Ale ja tutaj pani, no ona sobie tu coś spisuje, kurde, a ja jej nie wpuszczałam na moją dzielnicę, słuchajcie. No. I weź, eksperymentuj po prostu, a Zoja sobie tutaj usiądzie, o, po prostu sobie usiądzie. O, nie wiedziałam, że oni tak sobie mogą w ogóle siadać, ale tyłem. <laughs> Chodź tutaj. Ja bym chciała, żebyś ty jednak patrzała, nie? Bo wiemy, obawiam się, że ta rodzina nie przestrzega następujących lokalnych produkcji czystej energii. Rachunki... Spadaj, babo.
Dornius.
No, ła, pierd. Usiądź sobie. Eliksir, okej, mam jakiś eliksir lotnego umysłu. Nie wiem, co to jest za eliksir. Usiądź sobie, kochanie. Jak ona jest w ogóle urocza. Muszę jakąś fajną foteczkę i my chyba rodzinną, słuchajcie, zrobić na ten. Na miniaturkę. Weź tutaj tego plamboba, oddajmy Harry'emu, a ty już wstajesz. No, jest w ogóle 23. Młoda już jest, słuchajcie, niezainteresowana, ona już idzie. Także weźmy, dajmy dzisiaj Harry'emu, żeby to on przeczytał małej, napisał w ogóle książkę. Bo teraz poprzedniego wieczoru to właśnie nasza Zoe usypiała malutką. Także chodź, Zoe, kochana, tutaj weźmiesz sobie szybki prysznic. No i chciałabym jeszcze, żebyś tutaj przeszukała kieszenie. No i zrobimy po prostu jeszcze na noc pranie. Harry, wstań, idź po dziecko.
Harry. Harry, czemu ty masz blond włosy i czemu ty grzebiesz w kiblu? Halo? Czemu masz blond włosy? <laughs> Simsy. Dobra, przeszukuj tutaj ładnie pranko. Może znajdziemy jakiś grosz. Słuchajcie, grosz do grosza. Nic dzisiaj praktycznie, słuchajcie, nie zarobiliśmy, nie? Zrób pranie, żadnych tutaj skałek, ani nic. Ja tutaj widzę, że jeszcze jest skałka, więc na koniec pójdziemy ją sobie wykopać i... Gdzie ty idziesz? Są jeszcze gdzieś jakieś ciuchacze? Pójdziemy ją wykopać i sobie ją powielimy 2 razy, tak jak zawsze to robiliśmy. Ja tutaj chciałam też właśnie te... Nie idź do łóżka jeszcze, chodź wydasz tą książkę, będzie jakieś następne dodatkowe 3 simolony. Widzę, że będę musiała... Czemu wstałaś? Pies szczeka, ja nie mogę, idź spać. Że będę musiała zmienić włosy. Czekaj, czekaj, upierz ubrania. Weź to, wyczyść jeszcze czystość magia. No i pójdziemy to, słuchajcie, wykopać. No i trzeba jeszcze napełnić miski, nie? O, ludu złoty. Dobra, napełnij miskę i napełnij... Albo, dobra, wiesz co? Harry już napełni te miski. Boże, ile was tutaj jest tych zwierząt, słuchajcie. Ja ich nie oddam, no nie chcę ich oddawać. Ale no kurde, naprawdę, zobaczcie, one są wszystkie brudne, nie? Wszystkie po prostu wszyściutkie. Idź się jeszcze wykąp. Weź gorący prysznic sobie. Diament znalazłaś i kwarc jakiś, pokaż no. A ja to robiłam, słuchajcie, do tego dawałam. A musisz tutaj przyjść. To, wiesz co, zrobimy sobie, który jest droższy? 108 i 24, to ten sobie, jeżeli będzie możliwość, to sobie powielimy 2 razy. Ej, no, ty jesteś głodna? No dobra, ej, odklikałam jej to. Weź, otwórz tutaj lodówkę, wyciągnij to. Weź sobie tutaj porcję. Okej, powieliłaś i możesz, wiesz co, możesz iść ogólnie już spać. Ja ci to schowam do wyposażenia. Coś słyszę, że jakby było zepsute. Tak, oczywiście prysznic. Napraw. Napraw i możesz od razu... Nie, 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 nie tak. I możesz od razu zrobić czystość. I tak, to... Nie, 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 ja tego nie chcę sprzedawać. Ja chcę to wysłać do rady i tutaj jedno też wysłać do rady.
Ej, oni tak po prostu szczekają te psy, że ja zaraz ich chyba wyprowadzę na dwór i pozamykam drzwi, serio. Dobra, zostało wysłane, okej. I ja tutaj te dwie rzeczy sprzedaję. Zoe, idź spać. I ja się już, słuchajcie, kochani, będę z Wami żegnać. Wrócę do Was w simową sobotę, jak już będą urodzinki naszych dziewczyn. Także kolejny, słuchajcie, kolejny etap w naszym pokoleniu będziemy znowu doprowadzać do jakiegoś końca, no i oczywiście do początku. Także kochani, żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i słuchajcie, jeżeli macie jakieś pomysły, co, jak, gdzie i z naszymi simami, możecie też porzucić jakiś pomysł, gdzie na przykład zrobić urodzinki naszym dziewczynom, to też dajcie znać w komentarzach. No i co, trzymajcie się cieplutko, do następnego i pa pa!